Dzień dobry, już jestem z powrotem i pokażę Wam te chmurki, o których mówiłem wczoraj, że widziałem taki ładny zachodzik. Moi drodzy, <clears throat> bardzo ciekawe przejście chmur po niebie. Zaraz Wam je pokażę, ale najpierw zajmiemy się pewnym cieniem. Sprawę cieni na niebie to już dobrze znacie z wielu, wielu filmów, prawda? Więc tylko zasygnalizujemy jeszcze raz pewien problem. Długo klikałem zdjęcia tym chmurom, trzy godziny. Zwierzaków w międzyczasie nie było. Miałem do opanowania dwa aparaty i lornetkę i trochę się pogubiłem w tym wszystkim. Zwierzaków nie było, tylko naprzeciwko mnie przez dwie i pół godziny siedział w jednym miejscu orlik krzykliwy. Pamiętacie naszą przygodę z orlikiem? Jak wcinał zająca, tego co go samochód zabił? Fajne czasy to były. No i właśnie za chwilkę zobaczymy ten zachodzik. I tu był taki cień, spójrzcie, taka gruba szrama. Zobaczmy go w te i we w te. No nic takiego, nic wielkiego ten cień, nic szczególnego, ale niech tam będzie okazja, żeby to i owo sobie przypomnieć. Bo jak wiecie, kiedy patrzymy na Ziemi, to wszystkie obiekty na prawo od nas i na lewo od nas rzucają cień, prawda? Ale w chmurach dzieje się zupełnie inaczej. I teraz jeżeli mamy źródło światła oddalone od obiektu, to mamy dużo cieni, prawda? Dotyczy to słońca Helio i słońca z modelu A E. Ale gdy zbliżymy źródło światła do chmury, a wtedy zupełnie inna historia, prawda? Zobaczcie, te cienie rozmyły się kompletnie na prawo i lewo. Został tylko ten cień, przy której chmurze jest źródło światła. Jak tylko odjadę ze światłem, natychmiast wszystkie cienie. I dokładnie tak samo powinno się dziać na niebie, ale się nie dzieje. A teraz szybciuteńko spójrzcie, jak fajnie płyną chmury w przeciwnych kierunkach i jak tworzą się chmury. Chmury się tworzą na naszych oczach. Gdy one wolniutko płyną po niebie, to tego nie dostrzegamy po prostu. Ale gdy przyspieszymy akcję, o, to wtedy widać dużo więcej. O, spójrzcie, ćmyk, cmyk, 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 wyskakują, wyskakują nam przed nosem chmury, widzicie? One znikąd nie przypłynęły, po prostu się stworzyły przed naszymi oczami. Niesamowite. No, przepiękny, przepiękny wieczór był. I to już wszystko, moi drodzy. Raz, dwa poszło. Dziękuję bardzo serdecznie. Życzę Wam wspaniałej majówki, cudownej pogody, zdrowia, szczęścia i wszelkiej pomyślności. I do następnego razu wkrótce. Niedługo o Księżycu zrobię film. Buziaczki, pa!